W upalne dni powinno się więcej pić. Chyba każdy o tym wie. Jednak nie wiem, czy każdy wie, co pić, aby pomóc sobie i bliskim w przetrwaniu tropikalnych temperatur, które coraz częściej pojawiają się u nas w Polsce. Ale o co tak właściwie mi chodzi? Bądź ze mną, a podpowiem Ci kilka oczywistych sekretów. Już dokładnie Ci o tym wyjaśniam, a w międzyczasie możesz kliknąć dzwoneczek lub zalajkować naszą pracę. O co tak dokładnie mi chodzi? Kochani, o pocenie się. Dzięki niemu regulujemy ciepłotę naszego organizmu. Parujący pot pobiera ciepło z powierzchni naszej skóry, jednocześnie chłodząc ciało. Ten system chłodzenia działa pod warunkiem wtedy, kiedy uzupełniamy utracone płyny. Niestety najczęściej pijemy zimne napoje, dodatkowo oczywiście schłodzone lodem. Nic bardziej mylnego, ponieważ takie napoje przynoszą ulgę naszemu ciału tylko na chwilę, a uczucie ciepła niestety wraca ze zdwojoną siłą. Podstawową zasadą jest to, by pić ciepłe, wręcz gorące napoje. W taki upał jeszcze gorące? Tak, bo tutaj właśnie tkwi sekret, a szczególnie sekretem będą nasze receptory na języku. Gdy dostarczamy do organizmu ciepłe napoje, wykrywają one wyższą temperaturę i przekazują do organizmu sygnał, który powoduje wzmocnienie wydzielania potu, oczywiście by pozbyć się niepotrzebnego ciepła. Podobny efekt uzyskamy pijąc na przykład i jedząc pikantne potrawy czy gorące zupy. Ważne jest, by pić więcej niż nam podpowiada pragnienie, czyli ciepłe i więcej niż podpowiada pragnienie. Wtedy dopiero chłodzenie naszego organizmu będzie bardzo skuteczne. Czyli wiemy już, jak pić. A teraz co pić? Zacznę oczywiście od filiżanki naparu, choćby z mięty, którą sobie tutaj zrobiłam. Jest to jeden z najpopularniejszych napojów chłodzących. Działa oczywiście uspokajająco, wspomagająco procesy trawienia. Może być stosowany właśnie w postaci herbaty jako napar, ale warto również zajadać listki mięty z deserami czy sałatkami. Połączona z arbuzem daje niepowtarzalny smak. Kolejnym zielem na przykład melisa. Jej świeże listki mają bardzo orzeźwiający smak i lekko miętowo-cytrynowy zapach. Idealna na upał, ale dodatkowo oczywiście uspokaja i tonizuje.
Kolejnym zielem można je, a szczególnie kwiatki, można je kochać albo nienawidzić, o wyjątkowym zapachu i wielu właściwościach leczniczych, w tym uspokajających i obniżających ciśnienie krwi, lecz również o niespotykanych walorach smakowych i wizualnych. Jej piękne kwiaty dodane do wody uczynią ją zarówno dla ciała, jak i dla oczu wspaniałym napojem. O czym tu mowa? Oczywiście jest to lawenda. Ja ją jeszcze używam do dekoracji tortu lawendowego. Kolejnym zielem to szałwia, która ma opinię jedną z najzdrowszych na świecie. W niewielkich dawkach działa odprężająco i chłodząco na organizm. Najlepiej pić ją w postaci herbaty. Jej młode listki będą także wspaniałym dodatkiem do letnich sałatek. Kolejnym zielem to krwawnik, również jako źródło pomagające w regulacji temperatury ciała. Dobrze będzie smakować w połączeniu na przykład z miętą, rumiankiem, tworząc bardzo dobry, orzeźwiający napój. I kolejny napój, który przygotowywano już w starożytnym Egipcie, uznawano go czerwonym złotem faraonów, to oczywiście hibiskus, który ma orzeźwiający i bardzo delikatny, kwaskowy smak. Kolejnym zielem to trawa cytrynowa i przy swoich właściwościach prozdrowotnych, takich jak łagodzenie bólów głowy, poprawa koncentracji, poprawa niestrawności, przywracanie prawidłowego funkcjonowania jelit oraz wykazywanie właściwości nawet, co w najnowszych badaniach odkryto, właściwości przeciwnowotworowe. Przy okazji oczywiście daje orzeźwiający smak i aromat. Latem warto też oczywiście spożywać oprócz listków mięty, listki bazylii czy listki kolendry, które bardzo dobrze smakują z lekkimi przekąskami i sałatkami. Warto również używać olejków z wyżej wymienionych roślin, ponieważ mają one jeszcze bardziej intensywniejsze działanie niż napary z ziół. Stosując je oczywiście w wieloraki sposób. Można do wody, do letnich sałatek, do koktajli, można również do lemoniady. Oczywiście nie zapominajcie, aby w tak upalne dni uzupełniać minerały, które pozbywamy się wraz z potem, o którym już wcześniej mówiłam. I lekkostrawna dieta bardzo bogata w warzywa i owoce, melony, arbuzy, pomidory, ogórki, brzoskwinie, mango, a także na przykład wodę kokosową.
Mam nadzieję, że napary ziołowe poprzez swoje walory zdrowotne i smakowe pomogą Wam przetrwać w upalne dni, e, tak by bezproblemowo cieszyć się urokami lata. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka i na łyk świeżej mięty.
Człek młody wygrywał zawody, maraton biegał, rześki i zdrowy. Jednak czas płynął i zmieniał się człek, a wraz z nim stawy, stawy i wiek. I przyszła doń pomoc prosto z natury, dał rosę krople, stawał sam krem.